Hej dziewczyny, witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj jest wtorek. Zaczynam od e, prawie popołudnia, bo jest za dwadzieścia dwunasta i powiem Wam, że za chwilę, e, znaczy no nie za chwilę, no tak za godzinę właśnie, e, bo pięćdziesiąt dziewięć, dwunasta pięćdziesiąt dziewięć mam tramwaj i jadę na uczelnię, mam dzisiaj na czternastą, ale e, muszę jeszcze coś tam na uczelni zrobić, więc po prostu e, wyjadę wcześniej. Zaczynam vlog nietypowo w tygodniu, nie w weekend, ponieważ, e, ponieważ tak jakoś, nie wiem, chcę do Was pogadać i w ogóle trzymam szczotkę w ręku, bo muszę wyczyścić spodnie. Niedawno e, kupiłam sobie białe spodnie i powiem Wam, że te spodnie, ja zaraz Wam pokażę e, może jak po prostu one wyglądają, ale wszystkie spodnie ze Stradivariusa po prostu obchodzą. Wydaje mi się, że wszystkie. Dajcie znać, jeżeli macie jakieś spodnie ze Stradivariusa, on po prostu każde spodnie ze Stradivariusa mi obchodzą. E, mam jeszcze dwie pary i one też e, muszę je ciągle e, szczotkować. Widzicie, koszą jeszcze za oknem e, trawę, czy co oni tam robią, przycinają, nie wiem, nie widzę, ale norma, norma. Mam nadzieję, że mnie, e, że mnie słyszycie. Dobra, wyczyściłam te spodnie i może Wam e, pokażę, w co jestem dzisiaj ubrana. Taki naprawdę e, luźny outfit. Kurde, denerwuje mnie to, że oni tutaj koszą pod tym oknem, ale nie przestaną teraz, więc i tak będę gadać i tak. To Wam e, po prostu tak się trochę oprzy, e, przychyliłam, żeby tak mniej więcej było, e, było mi widać. Mam taką bluzkę, ale taką zwykłą naprawdę, e, szarą. E, kupiłam sobie ją jakiś czas temu już e, w Mohito, tutaj tylko zapinana z takim e, dość, e, no dość sporym e, dekoltem. Jeśli chodzi o wisiorek, to założyłam sobie taki e, kwadracik złoty, kiedyś sobie go kupiłam, to było w Płocku. No i te nieszczęsne spodnie, które są właśnie z tego Stradivariusa i powiem Wam, że no kurde, no mam po prostu je całe brudne i raz sobie kupiłam, to powiem Wam, że tak obchodzą, po prostu każdy włos widać, nie dość, że one obchodzą, to jeszcze te włosy jak mi wypadają na te spodnie, to po prostu <laughs> wyglądają jak ze śmietnika wyjęte, więc białe spodnie nie są czymś, e, czymś praktycznym, o może tak, może ładnie wyglądają, ale ogólnie nie są praktyczne. No i tak właśnie się prezentuje mój strój na uczelnię, czyli nic specjalnego. Bo jeszcze naczynia na mnie czekają, wszystko już zdążyłam sprzątnąć, ale mam jeszcze cały, cały zlew naczyń i chciałam Wam pokazać tylko, jeśli chodzi to, o to, co mam na ustach, to moja ulubiona pomadka i to jest z tej paletki poczwórnej ze Sleeka i to jest w odcieniu Siren ta paletka. I tutaj mam tą moją czerwień, która po prostu już jest tak wyżłobiona, tam już jest denko od, od dłuższego czasu. Ja rzadko noszę, szczerze mówiąc, pomadki do szkoły, bo jak idę na dłużej, to zazwyczaj w szkole jeszcze jem drugie śniadanie, więc nie chcę, żeby mi się to rozmazało, a dzisiaj idę tylko na, no, na półtorej godziny po prostu, więc, więc sobie pozwoliłam pomalować i chciałam Wam jeszcze pokazać, wczoraj do mnie przyszły moje perfumy, które sobie zamówiłam ostatnio.
Z Lolity Lempickiej, fioletowe. Kiedyś ja, ja zawsze zamawiam na Glamour i kiedyś jak zamawiałam sobie Gucci Rush dwójkę, to dostałam próbkę tej Lolity Lempickiej i powiem Wam, no, że mega, mega, naprawdę mega. Zapach jest, chodził za mną do tej pory i mówiłam, no muszę mieć te perfumy i w końcu sobie kupiłam i wypsikałam się już i po prostu no jestem zakochana, zakochana. I co do tego, jak się psika, bo ja cały czas, um, cały, cały czas nie wiedziałam, jak się po prostu naciska i ja ten, ten jakby ten ogonek od, um, od tego jabłuszka ciągnęłam jak gdyby, no chciałam go tutaj, wiecie, tak w tamtą stronę, do tyłu jak gdyby, żeby on psiknął, a tutaj to nie jest tak właśnie, tylko to po prostu trzeba nacisnąć, nie ciągnąć, tylko nacisnąć. Ja nie wiem dlaczego, ale byłam cały czas przeświadczona, że to po prostu trzeba ciągnąć, więc y, naciskamy, y, bo naprawdę ja się trochę z tym y, główkowałam, jak ja mam to nacisnąć, żeby to, żeby to prysło. Y, więc tak, dobra dziewczyny, ja kończę, bo właśnie nie wiem, pójdę pozmywać te naczynia, ale zastanawiam się, czy jeszcze nagrać projekt Demkon. Musiałam zmienić obiektyw, bo do vloga to taki zwykły obiektyw, obiektyw używam, a do demka, to do jakichś tam innych filmików takich gadanych, to chciałabym, żeby też była lepsza jakość i e, ładniej to wyglądało, więc też musiałabym się trochę z tym pobawić. E, no zobaczę, może, może uda mi się nagrać, może bym wrzuciła po prostu e, i bym miała już dwa filmy e, na zapas, miałobyście co oglądać, więc dobra, e, ja lecę i do zobaczenia, odezwę się jak wrócę z uczelni, bo muszę jeszcze do sklepu wstąpić, do apteki, ponieważ moja lodówka jest typowo studencka, po prostu jest w niej teraz tylko światło, więc e, do zobaczenia. Hej dziewczyny, właśnie wróciłam z uczelni i znowu ten sam kadr, ale chcę Wam pokazać, ponieważ e, przy okazji poszłam właśnie do galerii z koleżanką i przy okazji poszłyśmy jeszcze do Tidy Whale. Ja tam zazwyczaj nie kupuję, bo no po prostu nie lubię. Nie są tam jakieś takie typowo dla mnie e, ciuchy. I powiem Wam, że kupiłam sobie ten e, płaszczyk, bo rano wychodziłam w deszczówce, bo pogoda była taka w ogóle raz pochmurnie, raz e, słońce i nie wiedziałam, czy będzie padać. No i zobaczyłam ten płaszczyk. Powiem Wam, że na przecenie sto czterdzieści dziewięć kosztował. Zapłaciłam za niego dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale był tylko w rozmiarze trzydzieści osiem. Ja tak, no niekoniecznie te trzydzieści osiem chciałam, ale okazało się, że trzydzieści osiem jest super, a tym bardziej, że właśnie w tym Tidy Whale to w ogóle jak patrzyłam na spodnie, to tam jest, tam są takie rozmiarówki, że, że te czterdziestki, które ja noszę, są takie mini, że w życiu bym się w nich nie zmieściła. I właśnie taki płaszczyk, on nie jest ani na, na guzikach, ani nic, taki bardziej no elegancki, powiem Wam. Dajcie znać, jak uważacie, czy, czy dobrze w nim wyglądam. Ja uważam, że właśnie, że bardzo fajnie i nigdzie nie kupiłabym tańszego i bardzo, bardzo mi się spodobał. Powiem Wam, że no naprawdę E, bardzo fajne, jak lubicie takie, to, e, to właśnie w Tidy Way. Tutaj taki jest, e, jak gdyby taki no przepasany takim czymś, ale bez guzików żadnych, nie ma żadnych guzików i jedyny minus jest to, że kieszenie są zapi-, za, zaszyte, ale można je no rozpruć, po prostu będę je rozpruję, bo ja muszę mieć kieszenie, ja nie lubię, ja tam zawsze telefon mam schowany albo coś. No i właśnie tak się prezentuje ten, e, ten płaszczyk. Dajcie znać, czy Wam się podoba. No mnie się, mnie się po-, podoba bardzo, naprawdę i, i super, e, super, że taką, e, promocję, e, trafiłam. W ogóle dopiero weszłam, powiem Wam, że muszę teraz sobie zioła zaparzyć, bo piję takie zioła na kamienie na nerkach, bo mam właśnie kamienie na nerkach i, e, piję je sobie, więc muszę je za chwilę zaparzyć, pomyć, e, naczynia. Miałam wyjść do sklepu, ale już nie mam siły nigdzie, e, się ruszać, a jest godzina siedemnasta prawie, za dwadzieścia siedemnasta, za dwadzieścia piąta, więc, e, kupę czasu jakoś tak mi, e, zajęło, e, wrócenie z tej uczelni. Coś jeszcze Wam miałam powiedzieć o tym płaszczyku. Aha, o pomadce. W ogóle pomadki nie poprawiałam od, y, od rana, od kiedy Wam, y, pierwszą część filmiku nagrałam. Y, nie poprawiałam. W ogóle widziałam, że ona nie jest trochę ostra, ta pierwsza część, ale potem już będzie lepiej. Po prostu nie chce mi się jej dogrywać, bo też nie ma sensu, na tym polega vlog, że nie, że nie powtarzamy tego, co już było, wiadomo. I ta pomadka, nie poprawiałam jej. Byłam jeszcze na obiedzie w mieście, jadłam rybę, która była smażona, więc była trochę tłusta. E, warzywka takie tam jakieś inne, więc, e, to wszystko tak powinno mieć wpływ na tą pomadkę, ale nie ma i jest nadal w takim mocnym, e, super kolorze. E, więc tak, więc tyle to, e, na teraz. A ja lecę ogarnąć trochę, e, trochę to wszystko, wypić te zioła i potem się do Was, e, odezwę. Wzięłam się teraz za przeglądanie szafy, bo mam kilka rzeczy, które, e, są za duże na mnie i muszę w końcu je, e, powyrzucać, powyrzucać, pooddawać, posprzedawać. Nie wiem, co mam, e, zamiar jeszcze z nim zrobić. Na razie je po prostu posegreguję do reklamówki. Kupiłam sobie ten płaszczyk dzisiaj, to zamówiłam i miałam taki podobny jasny, ale to już go naprawdę bardzo dawno, ym, od, no nie wiem, ja, ja go chyba mam tak jeszcze z liceum go mam, tak mi się wydaje, więc on jest bardzo stary, więc no w sumie nawet dobrze, że kupiłam ten nowy. Ym, trochę świeżości w szafie, a poza tym ten jest, ym, ten jest dużo mniejszy od tamtego, bo wtedy roz-, roz-, nosiłam rozmiar X L kurtek, więc i tak go musiałabym oddać i tak, więc spoko nawet, że sobie kupiłam ten nowy. Mam jeszcze kilka rzeczy w szafie, e, które muszę właśnie poprzeglądać i tutaj mam, e, koszulę, którą na pewno chcę oddać, ponieważ to jest, e, ona jest taka ogromna, o zobaczcie, jest po prostu ogromna i ja ją, e, ja ją chyba z miesiąc temu założyłam i ona, ja wyglądałam w niej po prostu jak w worku, więc na pewno, e, ta pójdzie na, e, na oddanie. I powiem Wam coś jeszcze w ogóle, tata ciągle do mnie mówił, za każdym razem jak tutaj przyjeżdżał do akademika, e, mówi: Sylwia, ty masz tam gdzieś gwarancję, e, od wózka, a ja mam ten nowy wózek, wiecie, albo nie wiecie, no w każdym razie, no mam nowy wózek od stycz-, od stycznia.
Chyba od stycznia, trzy miesiące. No i, i no rzeczywiście, no nie mówię, mam, mam, na pewno tam gdzieś leży. A ja mam tutaj szafkę nad łóżkiem i tam zawsze w tej szafce e, są takie, takie dokumenty. Jeżeli już gdzieś mam dokumenty, to tylko tam, nigdzie indziej właśnie e, nie ma. I powiem Wam, że teraz przed chwilą właśnie skończyłam ćwiczyć. O, właśnie telefon dzwoni. Ale dobra, wyłączę na chwilę i Wam dokończę. I skończyłam ćwiczyć i mówię, a zajrzę tam. I zajrzałam i nie mam żadnych dokumentów. Kurczę, i się zastanawiam, nie wiem. Wydaje mi się, tak teraz sobie e, cały czas myślę, jak przyszedł do mnie wózek do akademika, to, ym, to przyszło tylko pudełko, a w tym pudełku były tylko dokumenty z, z ładowarką, z instrukcją obsługi, ale nie było nic takiego, co mogłoby jakoś tak, no nie wiem, co byłoby jakimiś dokumentami. I teraz się zastanawiam, czy to jest możliwe, że nie mam żadnych dokumentów z wózka. No nie wiem, czy to... Jak to w ogóle? No nie, no nie wiem, powiem wam, że tak się teraz zastanawiam, jakby na przykład coś mi się z tym wózkiem stało, to jakiego oddam na gwarancję? Czy to... Czy nie wiem, czy może jakiś... Czy, znaczy w sensie, że ten sklep, w którym kupowałam te wózki, to... To mogę jakoś o jakieś dokumenty poprosić, czy coś? No powiem wam, że nie wiem. Jestem pewna, że nie mam tego, bo jeżeli nie mam na tej półce, to na pewno nigdzie, nigdzie więcej tego nie znajdę, bo, bo to jest półka, w której, na której wszystkie te rzeczy leżą. Więc powiem wam, powiem wam, <laughs> więc powiem wam, że trochę się zmartwiłam, bo nie wiem, co mam zrobić. Dajcie znać w ogóle, jak, jak wy myślicie, jak nie mam tych dokumentów od wózka. Jedne spodnie, które muszę już po prostu wyrzucić. Zobaczcie, jakie wielkie. Takie spodnie kiedyś <laughs> nosiłam. Masakra. Takie właśnie. Więc to, te są do wyrzucenia, bo są totalnie zniszczone. Do oddania, bo one są dobre, to może ktoś potrzebujący będzie chciał wziąć. I tak, na razie chyba tylko tyle, bo nie chce mi się tego e, po prostu wyciągać. Tutaj mam jeszcze jakieś spodnie, o ja tak po prostu widzicie, jak szogun. I dajcie znać mi właśnie, yy, czy, czy wy, no nie wiem, może wiecie, jak ja mam, co ja mam z tym zrobić, jak ja nie mam, jak ja nie mam dokumentów kupna. Nie wiem, nie wiem, wydaje mi się, że ja, że ja nic takiego, że ja nic takiego nie dostałam, jak dostałam to całe, całe opakowanie od wózka. No nie wiem, tak trochę, trochę teraz nad tym będę rozmyślać, co z tym, no nie wiem, może zadzwonię do taty, zapytam się, a jak wy wiecie, to, to może mi powiedzcie, czy po prostu bez, bez jakiegoś tam dokumentu kupna można iść do sklepu i poprosić o jakąś kserokopię albo jakiś duplikat, albo coś, no, no jak będziecie wiedzieć, to tak. Powiem wam, że ja jestem taka zmęczona, że teraz idę się wykąpać.
Potem y, zjem kolację. Nie byłam dzisiaj nawet w sklepie, po prostu nie chciało mi się. Mam w lodówce pusto, mam chyba dwa jajka, więc sobie zrobię jajecznicę. I taka to będzie dzisiaj kolacja. Jestem tak padnięta i wczoraj też byłam taka zmęczona i tak byłam, no po prostu byłam padnięta, bym zasnęła na siedząco po południu, a położyłam się i zasnęłam przed dwunastą. Kompletnie, no, no paranoja kompletna i w ogóle źle spałam w tej nocy, tak budziłam się często. A ja dzisiaj też jestem zmęczona i też pewnie nie będę mogła zasnąć, więc o, proszę bardzo. Więc tak, więc ja w ogóle kończę już tego vloga. Nie wiem, czy go wrzucę, dzisiaj jest wtorek, czy go wrzucę dzisiaj, ale chyba tak, no ale no nie wiem, nie wiem, bo jeszcze denko nagrywałam, więc zobaczę, co, co wrzucę pierwsze, ale jeżeli e, nie wrzucę go dzisiaj, to wrzucę go jutro, czyli e, w środę i wtedy będziecie mogły e, go obejrzeć. W ogóle taki nudny ten vlog, że nie wiem, czy, czy Wam się będzie chciało, bo to po prostu no porażka, porażka, ale no co zrobić, takie, <laughs> takie jest moje życie, ja taka marudząca jestem, jak jestem zmęczona, ale, ale tak, dobra, to ja się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia, jak nie wiem, jak jeszcze jest dzień, smacznego, jak jecie może i wszystkiego najlepszego. <laughs> Dobra, głupoty gadam. Na razie, pa!